Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie, co prawda krótkim filmie, bo w dzisiejszym filmie będziemy omawiać, co ma się jakby potoczyć na moim kanale. No to zacznijmy od tego, że startu serwera nie będę robił, bo nie widzę na razie sensu robienia tego startu, ale chciałbym wam też poinformować, że start serwera będzie dopiero jak będę miał jakieś dwieście albo trzysta subskrypcji. To co chciałem wam poinformować o serwerze, ale też wam powiem, co będę tutaj nagrywał ogólnie teraz na mój kanał. E, no, napisałem w poście w sumie, co będę nagrywał, ale oczywiście nie każdy czyta posty, więc wam powiem w tym odcinku, ale y, zanim to, leci intro. Okej, no to tak, na kanał będę y, tutaj nagrywał no, bardziej teraz z Battlefronta dwójeczki. Jeśli ktoś nie wie, co to jest Battlefront, y, to tutaj właśnie wyświetla właśnie y, w prawym górnym rogu, że Battlefront to jest taka gra na Steamie. Y, Jej, jej grafika wam się teraz właśnie wyświetla. Animację ogólnie będę nagrywał, a za niedługo też zacznę nagrywać Halo Infinite, czyli najnowszą część, później Halo pięć i Halo cztery. To będzie, to będą takie podzielone playlisty, jak było z Halo trzy. Tam tylko wrzuciłem jeden film, ale nieważne. Oczywiście te animacje, co wam pisałem w poście na kanale, też będę nagrywał. E, animacje będą po prostu robione autorskie przeze mnie, mój dodawany głos. Może będzie trochę inny, bo ja tam umiem zmieniać trochę ten głos, ale będzie to, będą to moje autorskie animacje. Sami zobaczycie zresztą. A ja już was żegnam. Pa, pa, trzymajcie się.